Impresjonizm jako nurt w literaturze jest zapożyczony w malarstwie, bo właśnie z malarstwa oczywiście do literatury przywędrował. I wszelkie cechy impresjonizmu literackiego y, będą odziedziczone po malarstwie. Już sama pewna plastyczność, pejzażowość dzieła y, jest jakimś tam sygnałem impresjonizmu, ale to oczywiście nie wystarczy, bo to, co jest typowe dla impresjonizmu i tego literackiego, i tego malarskiego, to chociażby dążenie do subiektywizmu, do oddania indywidualnego, osobnego spojrzenia twórcy na przedmiot dzieła. To także oddanie pewnej chwilowości, ulotności tego, co widzimy teraz, a za chwilę tego nie będzie. To także dążenie do zacierania granic między płaszczyznami, zacieranie konturów. To wreszcie pastelowość barw, ciepłe pastelowe barwy, to jest bardzo typowe dla impresjonizmu. Impresjonizm w literaturze bardzo rzadko występuje w postaci czystej. Bardzo często łączy się z innymi izmami epoki, ekspresjonizmem, symbolizmem. I takimi typowymi przykładami są chociażby cykl sonetów Kasprowicza Krzak dzikiej róży w ciemnych smreczynach czy Chłopi Reymonta. Natomiast jeżeli chodzi o literaturę powszechną, literaturę światową, takim arcydziełem, w którym bardzo dużo jest właśnie impresjonizmu, jest wielka powieść Prousta W poszukiwaniu straconego czasu. Dziękuję.